W tym roku. Tak to wygląda. Tak to wygląda z przodu. Tak to wygląda tutaj. Sorry, jest przerośnięty ten <coughs> ogródek. Ale wygląda to tak. I z tyłu. I z tyłu wygląda to tak. 50 centymetrów. Co najmniej. Z dwóch malutkich krzaczków. Jest sierpień. Ponad połowa sierpnia i wygląda to w ten sposób. Więc jeszcze raz powtórzę. Wysadzajcie geranium do ogródków na wiosnę po 15 maja. Będę to powtarzał cały czas i nie trzeba specjalnej gleby. Tutaj jest glina. Rośnie jak dzika. To jest, co ja mogę powiedzieć, to jest chwast. Dlatego rośnie niemiłosiernie. Tutaj są jeszcze inne rodzaje anginek. Nie wiem, czy przetrwają. Takie malutkie miniaturki. Ale ta jest absolutnie nieziemska. Jak robicie sobie herbatę, wystarczy uciąć kawałeczek takiego listka i takiej nie zaszkodzi. Na jesień szczepki, czop, czop, do doniczek, na wiosnę z powrotem do ogródka. Naprawdę w ogródku czuję się bardzo, bardzo dobrze. 50 centymetrów. Wszystko.